Hejka, hejka, z tej strony qdamix, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić swój własny server Minecraft, no i grać z kolegami albo ze swoimi widzami. Więc zanim przejdziemy do odcinka, jeśli spodobał Ci się ten poradnik albo w ogóle był pomocny, no to nie zapomnij zostawić łapeczki w górę i subika. No i bez przedłużania zaczynamy odcinek. Dobra. Pierwsze, co robicie, wchodzicie na stronkę, którą podam wam w opisie. Tutaj jest snapshot preview, więc wybieracie sobie wersję, na której chcecie mieć serwerek. Ja obecnie chcę mieć na wersji 1.15.2, więc pobieracie sobie to. Dobra. Kiedy już sobie to pobraliście, wychodzicie, minimalizujecie. Tutaj dotykacie prawym, robicie nowy folder. Nazywacie go serwer. Dobra. Dajemy to tu. To z napisem serwer wkładamy tutaj. Teraz nazywamy to server.jar. Ok, zobaczcie. Wkładacie to do tego folderu. Kiedy macie to już w folderze, klikacie znowu prawym, ale w folder. Robicie nowy dokument testowy. Teraz to, co Wam pokażę, to nie jest ważne, jaka to jest nazwa, ale jest ważne jakby, co będzie w środku. Więc po prostu, nie wiem, dajecie nazwę nie wiem i dobra, no to klikacie nie wiem i wklejacie napis, który ja Wam też w opisie napiszę. Dobra, takie coś. I teraz, co jest bardzo ważne, robicie plik, zapisz jako. Teraz dajecie tutaj, czekajcie, musicie pulpit. Dajecie tutaj napis start.bat. Musi być .bat napisane. Wszystkie pliki zapisz. Kiedy już to zrobiliście, możecie to opuścić. Tutaj widzę, że nie jest napisane bat, nie wiem dlaczego. Ok. Jest napisane start.bat, więc teraz można to sobie usunąć i dodać to. Kiedy mamy to już w folderze, można to już zamknąć i wejść ponownie na to. Teraz wszystko jest już zapisane. No i po prostu włączacie.
Dobra. Tutaj mi się pomyliło. Włączacie tym server jar. Jeśli nie uda wam się włączyć tym z napisem start bat, to włączacie z napisem server jar. Bo właśnie czasami coś nie działa. I teraz, co jest ważne, żeby zrobić taki serwer, musicie wejść w EULA. EULA. To jest false napisane, więc to zmieniacie na true. To jest po prostu takie umowa licencyjna jakaś, nie wiem, nie wiem, co to jest, ale to jest ważne. Po prostu tutaj wpiszecie true, no i zapisz. Zapisz, nie zapisz jako, tylko zapisz. Dobra. Wychodzicie. I teraz, kiedy już jesteście, klikacie znowu server jar. Czekacie, czekacie, chwilkę. I patrzcie. Wasz serwer po prostu jest już startowany. No, po prostu zobaczcie. I tak się to zaczyna. I teraz jeszcze wam powiem jedno. Jeśli chcecie na przykład, bo zazwyczaj jak się ma serwer, to trzeba wpisać IP, co nie? Więc teraz patrzcie. O, tutaj jest właśnie wszystko napisane. Wchodzicie w... Poczekajcie, gdzie to jest? To jest serwer? To jest to? Tak. Tutaj wchodzicie w takie coś. Jak nie znajdziecie, no to poszukajcie po wszystkich plikach, bo czasami właśnie tego nie można znaleźć. Więc serwer to jest serwer IP. I teraz oczywiście online mode. No i po prostu to kopiujecie, kopiuj adres IP 4. I tutaj z napisem serwer IP po prostu wklejacie to. I macie tu już, robicie plik. Czekajcie, a nie, plik. I zapisz. Możecie już z tego wyjść. To już możecie też zamknąć. I wejdziemy ponownie tutaj. Oczywiście wchodzicie tutaj w ten napis, no i tutaj wszystko ustawiacie, ale musicie wejść potem w pliki zapisz, nie? Dobra, no i coś sobie ustawiacie, czy na przykład chcecie walkę, czy chcecie mieć zwierzęta, no, animal, no, zwierzęta. Czy chcecie mieć białą listę, no, tutaj wszystko sobie ustawiacie. No, więc teraz możemy tylko sprawdzić, czy w ogóle wyświetla się nam serwerek, więc wpisujemy. Dobra, wyświetlił się nam. Więc jeśli było to dla Ciebie bardzo pomocne, albo w ogóle pomocne ten poradnik, no to jednak no dasz tą łapeczkę może, albo subika, albo dzwoneczek, nie? Więc no, więc ja się z wami żegnam. Na razie, bye bye.